Właśnie mija 12. dzień majowego wyzwania, jak mówić do kamery. I dzisiaj był bardzo ekscytujący dzień, bo trzeba pamiętać o tym, że trzeba sobie zaplanować czas wolny. I dzisiaj był ten mój dzień czasu wolnego. No, nie na 100%, bo trochę jednak pracowałam, ale był to dzień spędzony na słońcu, trochę lasu, trochę spaceru, trochę wody i ogólnie rzecz biorąc dotlenienie się i doładowanie baterii. I to jest bardzo ważne przy planowaniu czegokolwiek, żeby zaplanować sobie czas dla siebie. Zarówno czas taki w ciągu dnia, po prostu. Teraz ja mam 15 minut czy pół godziny i odpoczywam. I to może być jakikolwiek odpoczynek, który naładuje moje baterie. Dla jednej osoby to może być oglądanie jakiegoś bezmózgowego serialu. Dla innej osoby to może być pójść pobiegać. Dla kogoś innego to może być praca z koralikami i haftowanie biżuterii. Cokolwiek by to nie było, musi być czas zaplanowany w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca na doładowanie baterii, bo przecież nie możemy tylko i wyłącznie pracować. Ale tego typu rzeczy powinny być tak zaplanowane, żeby nie kolidowały z pracą. I nikt nie powiedział, że musimy to właśnie robić w weekend. Można to robić w środę, w środku tygodnia, jeżeli nie ma żadnych innych rzeczy, które są pilne i kluczowe do zrobienia w danym momencie. No bo tutaj troszeczkę zaczynamy wkraczać w obszary olewactwa i niewywiązywania się ze zobowiązań, a tego oczywiście nikt nie chce. Więc tak jak mówię, mój dzień pełen słońca, pełen fantastycznej przygody i naprawdę cudownie było się wyrwać z Warszawy i być w miejscu, gdzie nikogo nie było i można było spokojnie chodzić bez maseczki. No bo co? W lesie nikogo nie ma. Mogłam się tylko i wyłącznie zarazić dobrym nastrojem. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście kanału Justyny, to zapraszam. Link jest poniżej. Moje inne hobby i sposoby na doładowanie moich baterii również. Link jest zarówno do polsko-, jak i angielskojęzycznego kanału hobbystycznego. No dobra, i tego byłoby na tyle. Do zobaczenia jutro.